Ja pierdzielę, muszę zdążyć. Jezus Maria. Mam całe spodnie od pudru. Mój cały telefon jest od pudru. Zbiłem szklankę. I wyglądam jak gówno. I mam minutę do wyjścia, żeby zdążyć do szkoły. Nie chce mi się żyć, nie idę do szkoły już. Mam to w cipie, nie śmiać się z tego, bo to nie jest zabawne. Zbiłem szklankę całą. Na podłodze jest pełno szkła.